O kurna, ale chmura. Nie było tego widać chyba. Zobacz, jaka chmura. Siemaneczko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku odpalimy sobie y, pozostałą część przedmiotów, które dostaliśmy od y, naszych widzów.
Mamy tutaj jakieś dwa wulkaniki, dwa wulkaniki, ale takie bardziej własnej roboty. Zapałki jakieś szturmowe tutaj.
Dokładnie zapałki szturmowe własnej roboty, które wysłał nam Kuba.
Yy, kulki, jakieś bączki. Tutaj mamy hajdynkę z gazem, gaz w gazie, <laughs> zapalniczki z gazem i petardy.
Tutaj mamy hajdynkę z gazem
No także pamiętajcie, żeby nie naśladować zachowań przedstawionych w filmie.
dla własnego bezpieczeństwa.
Robimy to na własną odpowiedzialność, także lecimy z odpalaniem. Lecimy najpierw z wulkanikami, mamy Kongo i Happy. Mamy ładne widoczki.
Kongo, Kongo od Jorge i Happy od Triplexa. Także położymy sobie tam. Od...
Nie jest za ciemno, ale powinien być, być efekt dosyć zadowalający.
Powiedz, że Happy jest po lewo.
Happy jest po lewo, to chyba, chyba było słychać.
Czekajcie, bo ja mam problemy techniczne tutaj z palnikiem jeszcze.
No jak zwykle problemy techniczne. No, trawę podpal, brawo. No jest pożar.
Dobra.
No, fajnie wyglądały w sumie.
Ale chyba ten Kongo był lepszy, mi się zdaje, o troszeczkę.
Bardzo podobne były w sumie. Nie, nie było jakoś...
Teraz y, mamy... Dobra, weź, połóż, połóż, połóż.
Teraz mamy wulkan, ale uważaj z tym, nie?
To jest y, wulkan od naszego widza. Własnej roboty. No weź połóż ten statyw.
No wiem, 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 idź, idź odpalaj. No jestem ciekaw, zobaczymy. Czy to się odpali w ogóle.
Odsunę się, bo nie wiem, czego się spodziewać po tym. Rzymski ogień chyba, nie?
Nie wiem, efekt nawet fajny. Na żywo to lepiej wygląda, nie?
Taki bardziej ogień.
Ej, pali się, pali się trochę tam. Czarny dym. No troszkę pożar.
Troszkę porą. Dobra, chyba wypada to zagasić.
Uważaj, jakby miał jeszcze walnąć przypadkiem.
O kurde. Dobra.
Mamy teraz kolejny wulkanik własnej roboty z jakichś nakrętek od butelek. No nie wiadomo, czego się tu spodziewać.
No dokładnie, ja nie wiem totalnie, co to może być. Mam nadzieję, że nie zrobimy pożaru znowu. <laughs> Odpalamy.
Nie chodzi o ten pożar tutaj, tylko o taki pożar trochę inny z innego odcinka.
Czekaj.
I, i, i.
Lipa.
No i nie wiem. Kurde, kusi mnie to jeszcze raz podpalić, ale nie wiem, czy dobrze zrobię.
Nie wiemy, co tam jest w środku, nie, po prostu.
No i chyba się jara trochę. No na razie, na razie to zostawmy. A nie, jest, kurde.
O! Patrz, kurde, jaki zapał. Trochę się tam... Ten wulkan, wulkani się trochę, ale...
Jest mega mały na razie, ale może się rozkręci, zobaczmy. O!
O! Podnieś, podnieś. Fajny nawet, fajny, nie?
Powiem ci, Kuba, wyszły ci te wulkany. Tylko czasami nie wiadomo, czego się spodziewać totalnie, bo już bym do tego podszedł, żeby to jeszcze raz podpalić, to mi, mi, mi by wybuchło w ten, nie? Znaczy...
No ale wiadomo, no to nie... To...
Czekaj, idę to zagasić.
A, śmierdzi już trawą spaloną. Patrz. A się zaczęło kołtunić.
Kuba wysłał nam również zapałki szturmowe własnej roboty, także pierwszą sobie wbiję może w ziemię, żeby nie ryzykować.
No tak.
Zobaczę w ogóle, co to jest i jak to działa.
A ja tam podejdę i z, zbliżę. Co?
Nie no, nie musisz na razie. Może zrobię to w ten sposób, że wolę to w wulkan.
Włożył w wulkan, nie wiem, czy było słychać. I odpala.
I?
To będzie coś w stylu świeczki? Ona nie będzie gasnąć, czy, czy na czym to polega?
No nie wiem, kurczę.
Nie wiem, czy ona się nie będzie palić po prostu bardzo długo.
Umówmy się tak, drugą sobie zostawimy i nam napiszesz w komentarzu może jakieś uwagi, jak to może lepiej podpalić, czy, czy coś.
Dobra. No i zapałka zdaje, zdaje egzamin, bo zobaczcie, nie gaśnie. Jest.
Nie gasi, no nie gasi.
Jest dobrze. Zobacz, pa. No dopiero, nie, nie zgasło. Jest naprawdę dobra.
No dokładnie, także test zapałek własnej roboty od naszego widza uważamy za udany.
Zdaje egzamin. O, dopiero teraz.
Ale no i tak, fajny, yy, fajny motyw, nie?
No. Naprawdę.
Dobra, drugą, drugą sobie weźmiemy i wykorzystamy kiedyś w przyszłości.
Zobaczcie, jakie mamy ładne widoczki. Dawaj z zapały. Odpalaj.
Gdzie to jest? Halo?
Zgasło chyba.
Nie widzę w ogóle.
Zgasło. O kurde, ja nie chcę się tym poparzyć. Widzowie. A do góry.
No, wyszło, wyszło. Leci papierek. Nie widać chyba. Ale mnie komary gryzą, ja nie mogę. Znowu wyszło.
Dobry patent z tym, bo jest duży ogień. Dobra, chyba już nie mam.
Ładnie, ładnie. Dobra, dawaj, teraz lecimy z bączkiem. Też go wyrzuć w górę. Pochodnia jest odpalona. Dawaj. Gdzie on jest? Halo. O. Poszybował i będzie pożar, czy nie? O kurna, ale chmura. Nie było tego widać chyba. Zobacz, jaka chmura. No i lecimy z kolejnym.
Ale to...
No i znowu w trawę wpadł. No ale to było nieuniknione. To się pali. Pali się długo już.
Dobra, no i zostały nam te trzy rzeczy.
Dawaj, naraz lecą.
Odpalaj. Naraz lecą. Jest lekki przypał <laughs> już. Chociaż nie odpaliliśmy nic hukowego. Weź to dalej rzucaj, bo to walnie. To jest bardzo stumowany, stumowany dźwięk, ale to jest jedynie, jedyny dobry teren, żeby nagrać. O, widzieliście, ale to jest jedyny... Dalej to wywal, stary, bo dostaniemy tym. Ale to jest jedyny dobry teren, żeby nagrać właśnie tak, taką rzecz. Żeby nie w lesie. Wow. Walnęło. Dobra. Tego gazu chyba nie było, bo nie widziałem jakiegoś palenia bardziej w zapalniczkach.
Nie wiem, ale zapalni zapalniczka ładnie walnęła.
Tu jest gaz, tu jest gaz.
No jest, jest.
Tam jest nakrętka.
Dobra. Ja pierdolę.
Parzy, parzy? O, parzy.
Gaz, gaz był otwarty i mnie oziębił mnie.
Aha, kumam. Dobra, no także
A się przestraszyłem, że to jest gorące.
z tych pięknych okoliczności przyrody, jak to mawiają, żegnamy się z Państwem.
Eee,
Wpadnijcie na naszą grupę na Facebooku, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę.
no dzięki za oglądanie, siemanko.
I dzięki za te przedmioty też, za podesłanie ich.
No dziękujemy, siemanko.
Na razie trzymajcie się, strzała, do następnych filmów.